Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Qbek, a to jest odcinek poradnika Kerbali o dokowaniu. To jest rakieta, którą wyślę w kosmos w sztukach razy dwa mm, z portem dokującym na górze, żeby zadokować o siebie dwa obiekty. Na początku omówię może typy portów dokujących. Są dokładnie trzy wielkości portów dokujących. Mały, średni i duży. To jest średni. O, taki. Ten, co przed chwilą miałem, to jest też średni, ale on jest dodatkowo osłonięty, że można go włączyć, wyłączyć. Ponoć też ma większy zasięg dokowania. To bym musiał jeszcze sprawdzić. Wersja junior dla małych jakichś tam, nie wiem, jak chcemy jakieś takie bardzo małe elementy przyłączyć. I taki duży do robienia w już wielkich stacji kosmicznych. My sobie użyjemy shielded version średniej wielkości. Tak więc jedną rakietę nazwę Barack, drugą Obama i spotykamy się w kosmosie. Tak więc mamy Baracka oraz Obamę na orbitach. Barack ma orbitę nieco wyższą od Obamy. I teraz tak, jeśli chcemy zadokować te obiekty, na początku musimy je zbliżyć do siebie. Najpierw ustawmy sobie jeden z nich jako cel. I teraz tak, kilka ważnych kwestii. Pierwsza kwestia jest taka, że musimy zadokować, znaczy, jeśli jesteście bardzo wprawionymi graczami, to od biedy da się to zrobić bez R C S-ów. Ale ogólnie R C S-y uznaję za kompletny minimum wymóg, żeby w ogóle móc dokować, ponieważ one pozwalają nam ustawiać statki względem siebie bardzo dokładnie, bez tam... Tak to byśmy musieli się co chwilę obracać, żeby zmienić kierunek lotu i tak dalej. A tak mamy fajne R C S-y, którymi można tak fajnie sterować we wszystkich kierunkach. I też ważne jest to, żeby te R C S-y były ost-, odpowiednio ustawione, żeby albo były ustawione z lewej, z prawej strony, albo po środku, w centrum masy. Chodzi o to, że oprócz możliwości obracania, żeby zapewnić statkowi, e, możliwość po prostu kierowania się i lecenia w danym kierunku przy pomocy tych silników. Zwłaszcza że w tych statkach, co zbudowałem, skończy się zaraz paliwo, jak zobaczycie pewnie. Więc teraz tak, decydujemy się. Em, ogólnie tak, na początku dolatujemy do najbliższego intersekta, nie? Em, chodzi o to, że jeśli dolecimy do miejsca spotkania, to będzie bardzo ładne, ładnie pokazane miejsce najbliższego następnego spotkania.
Jak już dolecieliśmy, nie, to jeszcze nie to. Ten intersekt dotyczy drugiego obiektu, ja chcę swój intersekt. Dolatujemy do intersektu. I teraz widzimy najbliższe spotkanie jest, będą oddalone w taki sposób. I teraz chcemy je złączyć ze sobą, nie? To teraz się decydujemy, czy będziemy zwiększać orbitę w stronę zewnętrzną, czy zmniejszać do środka, żeby w jakiś sposób te złączyć ze sobą paski. Do wewnątrz nie polecam w tym wypadku, bo planeta jest bardzo blisko i zaraz nam wpadnie w atmosferę, więc no nie mamy zbyt wielkiego wyboru i będziemy po prostu naszą orbitę powiększać. Teraz tak, dosyć ważna kwestia. Chodzi o to, że gra lubi się bugować, psuć i tak dalej. Polecam, jeśli chcecie w sposób zewnętrzny otaczać drugą orbitę, to polecam od strony zewnętrznej, tak jak teraz ja robię, zacząć. Gdybyśmy zaczęli od wewnętrznej, to by się nasze orbity krzyżowały i to powoduje, że gra naprawdę lubi się psuć i intersekty lubią wariować i nie będziemy w ogóle wiedzieli, czy już jesteśmy, czy może jeszcze nie. Tak więc ustawiliśmy się od strony zewnętrznej, ustawiamy na prograde i dajemy gazu, aż się zbliżą do siebie. Chcemy być jak najdokładniejsi. Separacja, czyli odległość między tymi obiektami będzie ok, osiem kilometrów. W porządku. Tak więc e, przewijamy czas do tego momentu. Jak widzicie, teraz nam się ustawił target tutaj. Już nie jest pokazane orbitowanie wokół Ziemi na navballu, tylko target. Więc ustawiamy sobie na retrograde, żeby względem targeta się zatrzymać. Żebyśmy zrównali prędkości w miejscu, gdzie się najbliżej zbliżymy. E, tak więc podlatujemy do tego miejsca jeszcze trochę. Warp, time warp. Ok. Ustawiamy się na retrograde i hamujemy do zera. Ok. Ok. Mniej więcej wyhamowaliśmy względem siebie. Jak jest ustawiony nasz cel? W stronę planety. Ale jeszcze nie widać. Więc teraz tak. Już lecimy równolegle. Nie będziemy się za bardzo mieć. To teraz chcemy do siebie podlecieć. Więc podlatujemy, ustawiając się na target, czyli tutaj taki purpurowy znaczek.
Ustawiam sobie prędkość tak, żeby... O, ważne jest to, żeby prograde był na targecie, żeby kierunek lotu był w tym samym kierunku, co jest nasz cel. Mm, proponuję trzydzieści metrów na sekundę ustawić. E, tu już można zobaczyć, że się spotkamy w odległości pięciu kilometrów, czyli już nieco bliżej. Potem znowu zaczniemy się od siebie oddalać, więc trzeba teraz robić takie poprawki. Ok. Podlecieliśmy znowu dosyć blisko siebie. Hamujemy. I znowu lecimy, y, do siebie. Jak widzicie, teraz już będziemy się mijać w odległości nieco ponad jeden kilometr. Jest coraz lepiej. I znowu. Już powinniśmy być widoczni dla siebie w ekranie głównym. O. Niestety nie wiedzieć dlaczego nie widzę znacznika mojego drugiego statku. Więc używając minimapy zróbmy kolejną poprawkę, tym razem już ostatnią. Jesteśmy już tak blisko siebie, że już tych poprawek wiele nie trzeba robić. Ok. I jak widzicie, już się prawie zderzymy ze sobą, będziemy w odległości trzystu metrów. Jak na odległości kosmicznej jest to bardzo blisko. I gdzie jest nasz statek? O, tu widać. Obok słońca sobie przelatuje. I hamujemy znowu względem siebie. I znowu lecimy w stronę celu. Tym razem już bez użycia minimapy i dużo wolniej. Time warpujemy się. I zatrzymujemy. Tak więc, nasze statki są już w dobrych odległościach. Teraz trzeba je odpowiednio ustawić, żeby nosami były względem siebie. Tak więc, e, tak robimy. O! I ten nos się zetknie z tym nosem. I teraz, e, tak, ustawiamy sobie kamerę na, naciskając wielokrotnie V na locked, żeby było dobrze ustawione.
Włączamy w lewym dolnym rogu docking i w tym momencie W A S D Shift Controlem sterujemy R C S-ami. Pamiętajcie, żeby R C S włączyć przy pomocy przycisku R. Teraz tak. Control lecimy do tyłu. Trzeba te manewry robić bardzo delikatnie. OK. I Shift, bo już podlecieliśmy. Teraz lecimy w prawo. A może jednak trochę do przodu. O. Polecam trochę poobracać, żeby mieć taką świadomość trójwymiarową, jak są te obiekty ustawione. Otwórzmy sobie tarczę. Lecimy w dół. Aha. Oj. No, dlatego polecam właśnie powracać kamerą, żeby mieć świadomość trójwymiarową, że tak powiem. Ok, jak już jesteśmy ustawione, naciskamy kwadratowy nawias na klawiaturze, zmieniając statek, otwieramy nim też tarczę i dokujemy, dokujemy je. Wystarczy je zbliżyć odpowiednio blisko. Pamiętajcie, że zadokować da się tylko mm, porty dokujące tej samej wielkości. Niekoniecznie tego samego typu, ponieważ otarczowany port dokujący otarczowany może się złączyć ze zwykłym nieotarczowanym, ale już junior z seniorem się nie złączy, czy junior ze średniakiem. Tak więc naciskamy Shift, troszkę w dół. Świetna opcja, nie? I nasz Barack z Obamą się złączą, tworząc Baracka Obamę. Trzeba być naprawdę delikatnym. I od pewnego momentu już zaczną się przyciągać i się same złączą. Ok. I tak oto zadokowaliśmy nasze dwa statki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do następnego odcinka.
But the inside doesn't get very hot.
A w następnym odcinku polecimy sobie na inne planety.
Uh, it probably gets about room temperature. There is this window of opportunity in within which we can deploy the parachute.
Pokażę Wam, jak należy przeprowadzić misję kosmiczną na inne ciała niebieskie, czym się te ciała niebieskie w tej grze konkretnie charakteryzują, czym się od siebie różnią oraz jak wykorzystać grawitację
If you fire the chute too early, the parachute itself could fail. The fabric and the stitching could pull apart. And that would be bad.
In the first fifteen seconds after we deploy the parachute, we'll decelerate from nine hundred miles an hour to a relatively slow two hundred fifty miles an hour.
jednych obiektów, żeby zmienić trasę bez marnowania paliwa, dolatując na drugi obiekt. Zapraszam do następnego odcinka.
We no longer need the heat shield to protect us from the force of atmospheric entry, so we jettison the heat shield, exposing